Trasa zielona i pomarańczowa Sella Rondy prowadzi nas naokoło masywu Sella w Dolomitach, pokazując piękno gór i przyrody tamtejszej. Ale co jeśli powiem wam, że są przynajmniej 4 miejsca, nie na tych trasach, ale które warto odwiedzić? Wystarczy tylko zjechać lekko z kursu. Zapraszam was na 4 perełki widokowe. A na pierwszy rzut pójdzie Porta Vescovo w Arabie. Gdzie ją znaleźć na tle kółka zielonego i pomarańczowego? Otóż w prawym dolnym rogu. Na górę możemy dostać się za pomocą dwóch wyciągów. Albo wyjeżdżamy wagonem numer 1, albo wyjeżdżamy gondolami ze stacją przesiadkową numer 2 i 4. A zjazd wszelkimi możliwymi kolorami trudności. Startujemy z 2,5 tysiąca, zjeżdżamy na 1600. Długość trasy to prawie 4 km, różnica poziomów 903, a średnie nachylenie 22,6. To teraz kilka tipów dla osób będących na trasie pomarańczowej i zielonej. Po prawej stronie macie wyciąg, którym jest i dla jednej trasy, i dla drugiej. W obu przypadkach albo musicie go pominąć, zjechać tutaj w dół. Zresztą osoby będące na pomarańczowej i tak będą korzystać właśnie z gondoli, którą mijamy, ale mijamy ją i podjeżdżamy tutaj dokładnie w to miejsce, gdzie mamy dwa wyciągi, o których wspominałem. Gondolę i wagon. Albo korzystacie z jednego, albo z drugiego. I już na górze możemy napawać się widokami w stronę Selli oraz w stronę lodowca Marmolada, który tutaj właśnie w tym momencie możecie podziwiać. Zjazd trasą na początek czerwoną numer 1. Po prawej stronie będziemy mieć stację górną tego drugiego wyciągu, którym mogliśmy wyjechać. No, różnica to, jak widzicie, to jest ta trasa dojazdowa. Tu zresztą bardzo fajne miejsce na górze, jeżeli wysiądziecie do oglądania i do napawania się tym pięknym widokiem. Tutaj w czołówce właśnie stamtąd z balkonu miałem widok. No, jedyny minus, jaki niesie ze sobą ta trasa, no to jest przede wszystkim to, że nie jest to dla osób, które mają podstawowe umiejętności snowboardowe lub narciarskie. Ta trasa jest naprawdę trudna. Można na kilka razy zjechać stąd, bo można tutaj pojechać prosto szóstką i dojechać do wyciągów. Tutaj po lewej stronie koło tego wyciągu górnej stacji przebiega, odbija nam jedynka. My zaś w tym momencie wskakujemy na trasę czarną numer 5. Wspominałem Wam, że będziemy wszystkie kolory. Tak, dokładnie będziemy wszystkie kolory objeżdżać. Teraz czas na czarną trasę.
Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli ktoś lubi trudne trasy, to wydaje mi się, że tu właśnie w Arabbie, w tej części dokładnie najlepsze miejsca na Sella Rondzie. Oczywiście Val Gardena ma swoje 8 legendarnych tras, które też są bardzo trudne, ale tu jakby można powiedzieć największe skomasowanie jest tych tras, zwłaszcza dokładnie tutaj zjeżdżając z Porta Vescovo. Jest dużo czerwonych i czarnych tras. No i takie widoki. No to jest to, co chciałem wam przede wszystkim pokazać, bo to, no tu jest jakby pocztówka. Oprócz tam mieliśmy na górze pocztówkę z lodowcem, tu mamy masyw Sella. Mamy 1,5 kilometra mniej więcej przejechane. Może teraz widzicie, w centralnej części tego ujęcia jest górna stacja. Górna stacja trasy pomarańczowej, którą właśnie tutaj... O, przepraszam, piątka odbija, to jeszcze tylko dodam, a my właśnie tutaj na 11 wbijamy i tutaj osoby, które zjeżdżają z tego górnego wyciągu, to są jakby na trasie pomarańczowej. Jeśli macie ochotę do klikania, to zapraszam. Osoby, które są na pomarańczowej trasie, zjeżdżają prosto tutaj do następnego wyciągu, by przedostać się na trasę numer 1 wyciągu, który widzieliście na samym, może nie na samym początku, ale w momencie, kiedy tam było odbicie, zaczynała się trasa numer 5 czarna, to był górna stacja wyciągu, to właśnie stąd wyjeżdżacie, będąc na trasie pomarańczowej. Ja zaś będę odbijał tutaj na prawo. W tym momencie zaczyna się trasa numer 3, czy raczej wjeżdżam na trasę numer 3, czarną trasę. 2,5 kilometra mamy przejechane. Nachylenie w tym momencie podchodzi pod 30%, między 25 a 30. O, krótkotrwałe, jak widzicie.
Ta seria będzie miała 4 odcinki, ale nie będą one po kolei. Postaram się je wrzucać w najbliższym czasie, ale żeby was za bardzo nie zanudzić, no to, że tak powiem, będę je przeplatał innymi filmami z innych miejsc. Także trzymajcie rękę na pulsie, może jakaś subskrypcja, może jakaś łapka w górę, albo ewentualnie jakiś komentarz. A tutaj wyłania nam się miejscowość Arabba. Z lewej zaś strony pojawia się trasa niebieska, czwórka, do której właśnie w tym momencie my będziemy dojeżdżać i jest to trasa, która zalicza się do trasy zielonej Sella Rondy. Zresztą jest ona na moim kanale, więc jeżeli tylko byście chcieli zobaczyć ją od samego początku, to jak najbardziej zapraszam. Link macie w tym momencie na górze. Jest tam seria filmów, które pokazują po kolei co, jak i gdzie trzeba robić, żeby trzymać się trasy i objechać całość dookoła. I tutaj byście odbijali właśnie dokładnie na prawo, by dojechać do tego wyciągu poziomego. To jest z początku filmu, oczywiście rozpoznajecie, ja to użyłem, żeby wam od razu pokazać, jak dostać się na górę. Osoby zaś, które będą jechać trasą pomarańczową, zjeżdżają tutaj do tych gondolek, które dokładnie w tym momencie widać. A ja tutaj kończę. Mam nadzieję, że wam się podobało, że przekonałem was, żeby jednak zjechać z tych tras podstawowych i zobaczyć te piękne widoki. Pozdrawiam i zapraszam na następną część. Cześć, Marek.